To rzeczywiście są połączone ze sobą wydarzenia, chociaż pani Maja Komorowska wielokrotnie podkreśla, że nie tylko jest aktorką Kieślowskiego, ale także innych reżyserów filmowych i teatralnych. Zaczynamy od wystawy, ale równolegle robimy także odsłonięcie gwiazdy Mai Komorowskiej, która wystąpiła, jeśli chodzi o filmy, w jednym z odcinków serialu Dekalog, ale także pojawiała się także w innych przedsięwzięciach Kieślowskiego, także w teatrze.
Jestem bardzo wdzięczna kapitule, miastu Łodzi. Ja sobie najpierw wyobrażałam, że człowiek coś odbija, rękę, nogę, nie wiedziałam co, nie wiedziałam, że to jest odsłonięcie gwiazdy. Przeszłam, zobaczyłam te różne gwiazdy. No to ładny zwyczaj, taka tradycja się stała. No, Łódź jest w końcu miastem filmowym, z filmem się kojarzy.
Dla mnie Maja Komorowska to jest przede wszystkim ogromna taka spuścizna intelektualna polskiego kina i polskiej sztuki. Umiejętność łączenia w jednej tradycji rozmaitych doświadczeń i tradycji aktorskich, bo to jest w teatrze Grotowski, Axer, dzisiaj Lupa, w kinie też Zanussi, Wajda, Kieślowski. Wydawałoby się różnorodność, ale przecież trudno sobie wyobrazić zawód, który bardziej oparty jest na sprzecznościach jak zawód aktorski. I umieć to wszystko połączyć ze sobą, być spójnym w tej wypowiedzi, to jest wielkie, wielkie osiągnięcie Mai Komorowskiej.
Jestem poruszona tą wystawą. Zobaczyłam bardzo mało, ale pomyślałam sobie, że dobrze, jeżeli ktoś jest w Łodzi, to może tu przychodzić, bo to trzeba, to jest niezwykła wystawa. Ja nie widziałam takiej wystawy. Od szkoły, jeszcze ten jego rower <laughs> i zdjęcia z filmów. Wspaniałe naprawdę.
Chcieliśmy połączyć z jednej strony ten element multimedialny, który pozwala nam pokazać audiowizualność, pozwala nam pokazać film w niebanalny sposób, taki, który jest niedostępny w kinie na przykład, czy choćby w domu, dlatego że film w przestrzeni wystawienniczej musi rozchodzić się po ścianach, musi zawierać się w zupełnie różnych jakichś kombinacjach dźwięków i obrazów, więc niewątpliwie tutaj ten element audiowizualny podkreśliliśmy bardzo mocno, ale do tego dodaliśmy też bardzo ważne komponenty materialne, czyli scenariusze, różnego rodzaju listy, które Kieślowski pisał w trakcie przygotowań do realizacji filmów, a także nagrody, które Kieślowski dostawał po tym, jak już filmy nakręcił.
Ja z Krzysztofem mogę powiedzieć, że się przyjaźniłam i bardzo go brakuje. Często o nim myślę, co by powiedział, jakby zareagował. On był Niepowtarzalny, bo on nigdy nie, ja to nazywam, nie konwersował. Zawsze o tym opowiadam, bo normalnie jak się kogoś spotyka, to co słychać, to są takie zdawkowe często pytania, które do niczego nie prowadzą. U niego każde spotkanie, nawet takie przelotem, miało sens. On nie był nigdy zdawkowy, on się naprawdę interesował drugim człowiekiem.
Z jednej strony to jest człowiek obdarzony ogromną wrażliwością i empatią, człowiek, który miał bardzo dużą umiejętność przyglądania się drugiej osobie, rozumienia jej, niekoniecznie oceniania, a z drugiej strony był to intelektualista, dlatego że on stworzył naprawdę bardzo kompletny obraz świata, człowieka i w wielu swoich wypowiedziach, także tych pozafilmowych, bo tych na przykład związanych z wywiadami, z zapiskami, pokazywał siebie jako osobę, która ma bardzo głęboki namysł nad wszystkimi aspektami, które w swoich filmach prezentował, czyli na przykład w jaki sposób rozumie człowieka, w jaki sposób rozumie kwestie etyczne, które są dla niego tak bardzo istotne, w jaki ogromny, ważny sposób u niego jest kwestia dialogu, rozmawiania między sobą bohaterów i ludzi, jak bardzo też nie oceniania siebie nawzajem. To było dla niego ogromnie istotne.